Cześć! Dzisiaj pokażę Wam mnożenie pisemne. No więc tak, zacznijmy od przykładu takiego, czyli dość troszkę prostszego, bo mnożymy tutaj przez jedną cyfrę. Czyli mnożymy w ten sposób. 3 razy 3 wychodzi nam 9. 3 razy 2 wychodzi nam 6. I 3 razy 1 wychodzi nam 3. Wychodzi nam 369. Czyli po prostu mnożymy 3 razy 3, 3 razy 2 i 3 razy 1 i wychodzi nam wynik. Teraz przejdźmy sobie do troszkę trudniejszego, gdzie mnożymy już przez dwie cyfry. Więc tak, 3 razy 1 to 3. 3 razy 3 to 9. I 3 razy 2 to 6. I mamy 693. Następnie tutaj dajemy sobie kreskę i teraz mnożymy przez czwórkę, ale podpisywać będziemy już tutaj. Czyli tak, 4 razy 1 wychodzi 4, podpisujemy tutaj. 4 razy 3 wychodzi nam 12, podpisujemy tutaj. I teraz, jak wychodzi nam 12, piszemy tutaj 2, a 1 na górze, 1 dalej. 4 razy 2 wychodzi nam 8, plus 1 wychodzi nam 9. I potem podkreślamy sobie i dodajemy. 3 dodać nic, wychodzi nam 3. 9 dodać 4 wychodzi nam 13. Czyli piszemy 3, 1 dalej. 6 plus 2 wychodzi nam 8, plus 1 wychodzi nam 9. I teraz przepisujemy dziewiątkę. Taki jest wynik tego mnożenia, a taki jest wynik tego mnożenia. Dziękuję Wam za oglądanie mojego filmiku. Myślę, że Wam się przydał do jakichś kartkówek czy sprawdzianów. Widzimy się w kolejnym odcinku, w którym pokażę dzielenie pisemne. No to co? Pa!